Cześć, witam na kanale Okazje i Gadżety. Dzisiaj przyjrzymy się najnowszej gazetce Biedronki. Tak, Biedronki. Oczywiście działom poświęconym warsztat, działom poświęconym dla kierowcy. Przede wszystkim będziemy referować i omawiać narzędzia, sprzęty, elektronarzędzia, głównie marki Niteo, ale nie tylko narzędzia marki Niteo. Będą klucze nasadowe, będzie ciekawa wyciągarka do wgnieceń, będzie klucz dynamometryczny, będą wkrętaki, będzie spawarka do tworzyw, będzie regał warsztatowy, będzie bardzo ciekawy organizer, taka walizka marki Cater oraz elektronarzędzia marki FixDrill. Gazetka datowana jest od 16 października 2025 roku, czyli od czwartku, najbliższego czwartku. Zanim zaczniemy, zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, czyli kliknięcia przycisku subskrybuj pod tym filmem. Pozwala mi to rozwijać kanał. Państwo jesteście za to powiadamiani na bieżąco o moich nowych filmach. No to co, szanowni Państwo, zaczniemy tradycyjnie i tym razem marka Niteo. I szanowni Państwo, za 34,99 mamy różne zestawy. Są to zestawy różnych grzechotek lub zestawy nasadek. I mamy grzechotkę 1/2, grzechotkę 1/4, oczywiście z nasadkami. Zestaw 11 nasadek, zestaw 10 nasadek bądź zestaw 5 nasadek głębokich, no w zależności od rodzaju. Cena oczywiście dotyczy każdego poszczególnego zestawu do wyboru, do koloru, jak ja to często mówię. Za 39,99 mamy zestaw narzędzi do samochodu i tu do wyboru mamy zestaw spinek mocujących i klipsów i cały ten zestaw składa się, uwaga, z 655 elementów. Tutaj mamy głównie spinki i klipsy oraz 5 narzędzi do usuwania klipsów i 20 podkładek z gąbki oraz 10 opasek zaciskowych. Mamy, rozumiem, że za tą samą cenę, no tak to zrozumiałem, mamy bardzo ciekawy za to zestaw do wyciągania wgnieceń. Ten zestaw składa się z 35 elementów. W zestawie mamy puller, 33 adaptery i grzybki, szpachelkę do usuwania kleju. I tak jak wspomniałem na wstępie filmu, ciekawy zestaw wyceniono na niespełna 40 zł.
No powiem Państwu, że chętnie bym skorzystał z tego zestawu. Były różne oferowane zestawy, trochę inne mocowania, inny sposób wyciągania. Ciekawe, jak ten Niteo się akurat nie sprawdzi. Mamy zestaw haków i szpikulców. Ten zestaw również wyceniono na 39,99, a więc mniej więcej za niespełna 40 zł, a czasem 30, prawie 5. Mamy albo grzechotki, zestawy nasadek, ale również zestawy takich spinek, niespinek oraz bądź zestaw do wyciągania wgnieceń. Tak to Biedronka wyceniła. Idziemy dalej. Za 79,90 mamy, szanowni Państwo, klucz nasadowy. Oczywiście marka Niteo. Klucz nasadowy lub dynamometryczny z nasadkami. I zaczniemy od grzechotki. Widzimy po lewej stronie 79,99, natomiast idąc w prawo mamy ten właśnie klucz dynamometryczny. Są też nasadki. Natomiast nie napisali jednego, nie napisali maksymalnego momentu, z jaką siłą możemy po prostu dokręcić daną śrubę. Jest to bardzo ważne, ponieważ sprzedawane są czasem narzędzia, które nie nadają się do dokręcania kół samochodowych. Natomiast tutaj na zdjęciu jest widać, że ktoś dokręca koło w samochodzie, więc domyślamy się, że ten klucz ma taką możliwość, ma taką siłę i wytrzymałość, ale trzeba pasowałoby to w sklepie Biedronka sprawdzić. Za 17,99 mamy do wyboru natomiast 13 bitów z wkrętakiem, 6 bitów dwustronnych z wkrętakiem, 30 bitów z wkrętakiem grzechotkowym, 11 kluczy Torx lub hex z uchwytem. I też takie po prostu zestawy do wyboru. No pasuje po prostu przeglądać półki i wertować, wybierać, co nam się żywcem podoba. Podoba mi się, że natomiast, że nie ma ceny od, tylko te wskazane, wymienione przeze mnie zestawy, zresztą widoczne tutaj na dole głównie, wyceniono na 17,99 na sztywną cenę, a nie cenę zależną od. Idziemy dalej. Szanowni Państwo, za 34,99 mamy narzędzia i akcesoria warsztatowe. Widzimy tutaj listwy magnetyczne, 3 sztuki za tyle, za niespełna 35 zł. Śrubokręty 10 sztuk, klucze imbusowe, hex, torx i trzpieniowe z kulką 3 sztuki, wiertła 31 sztuk, poduszki montażowe 2 sztuki, piły ręczne 2 sztuki, bity precyzyjne z wkrętakiem czy poziomice 3 sztuki. 34,99 wyceniono każdy z tych zestawów.
Natomiast jeżeli ktoś nie posiada przedłużacza lub stacji ładującej, firma Hyker oferuje za 34,99 do wyboru przedłużacz pięciogniazdkowy z wyłącznikiem, przedłużacz cztero- bądź pięciogniazdkowy z dwoma portami USB, bądź stację ładującą i tak naprawdę z pięcioma portami USB. Widzimy tu na samym środku taka czarna. Po prawej zaś stronie mamy dobrze wycenioną spawarkę. Mówię dobrze, bo ostatnio w jednym z ostatnich filmów widziałem za 100 zł konkurencyjnej firmy. Tu mamy za 49,99 spawarkę do tworzyw. Pojawia się co jakiś czas. Do czego służy? Osoby, które nie wiedzą, do naprawy pękniętych lub złamanych elementów z tworzywa sztucznego. Po prostu mamy w zestawie takie zszywki, tu jest akurat ich 200 i zatapiamy, scalamy dany pęknięty element plastikowy. Mniej więcej tak to wygląda. W takim sposobie to działa. W zestawie oprócz tych zszywek mamy również nożyk tapicerski i obcinaczki. Także 49,99. No i rzeczywiście ten wspomniany pistolet, który się nagrzewa trochę na zasadzie lutownicy. Idziemy dalej. Na dole mamy bity, nasadki lub wiertła i do wyboru mamy zestawy. Zestawy uprzedzając wycenione na 12,99. Do wyboru 20 bitów, 6 wierteł HSS, 6 nasadek, 15 bitów różnej długości. W zależności od długości te bitów jest mniej bądź więcej. 6 bitów, 5 wierteł do drewna lub kamienia i cegły, też do wyboru do koloru. Za 34,99 natomiast mamy szczypce do przewodów elektrycznych i również do wyboru szczypce do ściągania izolacji z przewodów, szczypce do ściągania izolacji z przewodów nieco cieńszych, bądź zupełnie do takich cieniutkich, no w zależności do czego potrzebujemy dane szczypce. Mamy możliwość za niespełna 35 zł ich zakupienia. Jeżeli ktoś nie posiada jeszcze sikiery lub topora, mamy tutaj do wyboru za 24,99 sikierę bądź topór, długość 38 cm, osłona na ostrze. No widać, że solidny sprzęt. No pytanie, jak się w praktyce będzie zachowywał, no ale to już pytanie dla osób, które korzystały z tego typu sprzętów. Śmiało piszcie w komentarzach na temat marki Niteo, dobrze znanej, no i głównie znanej przede wszystkim z oferty zawartej w Biedronce.
Natomiast za 19,99 mamy narzędzia ręczne, młotek stalowy, drewniany, gumowy, kamieniarski lub stolarski, siekierę z osłoną na ostrze. No wydaje mi się, że po prostu tu jest ta siekiera mniejsza, bo tam była za 5 zł droższa, powyżej. Tu mamy za 19,99 mamy łom lub łom płaski, dłuto do kamienia. I każde z tych narzędzi tutaj wyceniono na niespełna 20 zł bez jednego grosza. I wspominałem na wstępie o regale. Jest otóż regał. Regał dosyć drogi na pierwszy rzut oka, ponieważ często już referowałem w tych gazetkach regały w granicach nawet 70 zł. O tych samych wymiarach już uprzedzając i podobnym udźwigu podobnym, tu mamy regał za 119 zł marka Niteo. Czym się charakteryzuje? Wymiary przede wszystkim standardowe 180 na 90 na 40 cm. Napisano, że wytrzymała konstrukcja, ale to, co pierwsze mi się rzuca w oczy, no kolor czarny, półki takie koloru, imitujące kolor drewna, a udźwig, właściwie obciążenie maksymalne jednej półki 175 kg. Całkiem nieźle. Może cena nie jest, bym powiedział, rewelacyjna, natomiast estetyka, myślę, że jak porównać regały, to jeden z ładniejszych, chyba tak bym to powiedział. I przechodzimy do bardzo ciekawej, bardzo mi się spodobała walizka, walizka organizer, inaczej skrzynka narzędziowa, no tak by to nazywać, dostępna w tej gazetce, firma Cater. Firma Cater, taka trochę aspirująca albo konkurująca, przynajmniej próbująca konkurować, bym to powiedział, z polskim Kubricksem. Dlaczego mówię o konkurencji? Ponieważ tak już z wyglądu mi trochę jedna firma zaczyna przypominać drugą, ale wracając do tych rzeczowych walizek czy organizerów, mamy za 119 zł, słuchajcie, walizkę bądź organizer na narzędzie i akcesoria. I do wyboru jest ta walizka o wymiarach 48 na 38 bądź organizer o wymiarach 57,2 na 37,2. Powiem Państwu, że ciekawe rozwiązanie, zarówno jedno, jak i drugie. Widzimy tutaj fajny sposób dostępu do przegródek, a tu natomiast ciekawą organizację po prostu przestrzeni w środku. Także do wyboru, do koloru. Naprawdę warto by to było zobaczyć na miejscu. 119 zł nie jest to dużo. No pytanie, jak się to będzie sprawdzać. Natomiast widzę, że aspiracje firma ma wielkie i konkurencja zawsze jest zdrowa.
I przechodzimy do elektronarzędzi. Elektronarzędzia nie Niteo, tym razem, a marka Fixdrill, no, pojawiająca się w Biedronce. Bardzo tanie elektronarzędzia, no bez dwóch zdań, zasilane z gniazdka elektrycznego 59,90. I tak, mamy do wyboru wyżynarkę, moc 400 W, głębokość cięcia 55 mm, w zestawie mamy ostrze do drewna, mamy szlifierkę kątową, nieco mocniejszą, 500 W, średnica tarczy, uprzedzam, nie 125, czyli standardowo, a mniejsza, 115. No nie wiem, po co jest w ofercie taki sprzęt. Natomiast no, dziwię się, ponieważ jednak standardem jest 125. Bądź wiertarkę udarową, również 500 W i maksymalna średnica wiertła 13 mm. W zestawie mamy rękojeść boczną. To rzecz oczywista. No wracając do ceny 59,90, słuchajcie. Jeżeli nie jesteście przesadnymi majsterkowiczami, bardzo rzadko korzystacie, trzeba coś przewiercić raz na ruski rok, jak to się mówi, no to myślę, że można by się o taki sprzęt skusić. No słuchajcie, niespełna 60 zł w sklepie, idąc po mleko i masło. W cudzysłowie, jak to się mówi, wydajemy więcej, a tu macie elektronarzędzie. Nie będziecie musieli prosić sąsiada o pożyczenie sprzętu. Sami coś, myślę, wywiercicie, przetniecie i tak dalej, i tak dalej. I to by było na tyle, szanowni Państwo. Ciekawa gazetka. Mnie zainteresowały te skrzynie, przede wszystkim narzędziowe. Mówię, coraz lepsze, coraz ciekawsze bym powiedział. Lepsze nie wiem, bo nie testowałem. Natomiast coraz ciekawsze, o tak bym to powiedział. Ten sposób i otwierania, i sposób organizacji samej przestrzeni coraz taki lepszy, mam wrażenie. Regał trochę drogi, powiem Państwu. Jeżeli ktoś jeszcze nie ma spawarki do tworzyw, dobra cena. Tutaj jeszcze klucz dynamometryczny też się jak najbardziej przyda, tylko zwracam uwagę, żeby sprawdzić tu te newtonometry. Także gazetka ciekawa, interesująca, z wyprzedzeniem, o dziwo dostępna, także mogłem spokojnie ją zreferować. W zasadzie tyle. My widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.